Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj mamy Not So Berry i jesteśmy u Lachlyn, ponieważ robiłam ankietę na Instagramie, na którego oczywiście właśnie Was zapraszam, bo takie decyzje tam często podejmujemy. Czy nagrywać kolejny odcinek ze studiów, czy już, wiecie, skończyć je sama i zacząć rozgrywkę. No i większość z Was zagłosowała na to, żeby jednak na tych studiach jeszcze z jeden odcinek nagrać i w sumie to już będzie i tak ostatni, bo jesteśmy już na ostatnim semestrze i będziemy w tym odcinku, słuchajcie, odbierać dyplom i pewnie pojedziemy już do naszego Del Sol Valley i pod koniec odcinka pokażę Wam domek naszej Lachlyn. No a dziś, słuchajcie, trochę się podziało przez ten czas, przez który <laughs> Was tutaj ze mną nie było. Był też live w międzyczasie, jeżeli ktoś był, to troszkę mógł podejrzeć, co tutaj robiliśmy. Lachlyn nasza jest troszeczkę przebrana, bo jak widzicie, śnieg pada, jest zimno, więc dałam jej taki sweterek. No i słuchajcie, troszkę się podziało, jeżeli chodzi o naszą rodzinę i znajomych w sumie też. Lachlyn ma dwie przyjaciółki, właśnie tutaj ze studiów. Pomyślałam sobie, że fajnie, żeby ona miała jakieś tutaj koleżanki znajomości, jednak na tych studiach trochę czasu spędziła, no i spędzi w dalszym ciągu jeszcze chwilę. Więc mamy tak, Amelię, nie Amelię, tylko Emilię, ja będę na nią mówiła Emilia. Emilię, która jest naszą, no już jest naszą przyjaciółką, tylko jeszcze tak wiecie, nie do końca się z nią znamy i tak dalej, ale już idzie to w dobrym kierunku. I ja Emilię przerobiłam troszeczkę, żeby właśnie nam tutaj pasowała do Lachlyn, że tak powiem, żeby nie była z tych, wiecie, rzeczy z gry, więc ją troszeczkę tak ogarnęłam, no ogarnęłam. Także to jest nasza pierwsza koleżanka. A druga to Izumi. No i tutaj już z Izumi bardziej się znamy, bardziej tutaj jesteśmy już dobrymi przyjaciółkami, więc to są nasze dwie kumpelki ze studiów. No i tak, dalsza część <laughs> naszej rodziny też podorastała. Leni jest nastolatką, Leni też właśnie przerobiliśmy na live'ie. Leni w sumie też fajnie, żeby była naszą tą przyjaciółką, żeby mieć z nią dobry kontakt. Jest to nasza przecież siostra przyrodnia, ale siostra, więc fajnie, żebyśmy mieli z nią kontakt i Leni się prezentuje w ten sposób. No Conor jest, Simona jest, ale niestety słuchajcie, przez ten czas też odeszło od nas paru simów, w tym Gina. Niestety, tak, <laughs> Gina nam umarła. No cóż, Myślałam, że jeszcze zdążę wam ją pokazać, bo ona w ogóle stała się, wiecie, emerytką. No ale niestety jej czas dobiegł końca, tak samo jak czas Iwana dobiegł końca. Wiecie, Iwan, tylko nie mam tutaj go właśnie w znajomych, nie wiem dlaczego. Iwan, czyli brat Conora, jak ktoś jest w serii od początku, to wie, to będzie wiedział, o kogo chodzi. I Iwan niestety też odszedł nam z tego świata, więc... I w sumie Amelia, czyli Iwana żona też, Zad został sam. U Lili też podorastały dzieci, Lili córka dorosła, Lili syn dorósł, więc tutaj też już po prostu wszystko idzie z biegiem czasu, że tak powiem, więc troszeczkę się pozmieniało w tej naszej rodzinie, no ale nic, słuchajcie, taka kolej rzeczy. Dobra, a przechodząc do rozgrywki, nasza Lachlyn ma 4 mniej średnią ocen, więc bajki. No i mamy właśnie 8 z 12 kursów i 7 dni do końca semestru, więc tutaj musimy troszeczkę ogarnąć parę rzeczy. Ona jest głodna, tutaj wszystko śmierdzi, kurde blaszka, więc fajnie, żeby ona coś tutaj przekąsiła, no nie wiem, w tej budzie, <laughs> w tej budzie. O nie, zamknięte są te budy? Dlaczego? O, biegnie pan. Chodź tu, Lachlyn, bo ty i tak zaraz idziesz na... Idziesz zaraz na wykłady, więc nie wiem w ogóle, czy zdążysz przed wykładami coś zjeść, no ale mam nadzieję, że tak. O, nie zimno ci w tym samym sweterku, żadnej kurtki, zaraz się rozchorujesz, babo. A zjedz sobie, wiesz co, zamów sobie jedzenie na miejscu, bułeczkę sobie zjedz, tak wiesz, na szybko.
Yodi Bibna.
No właśnie, zmarznięta, bo żeś się nie ubrała, a się dziwisz teraz, że jest zmarznięta, jak się nie ubrałaś, no.
Usage.
Proszę założyć ładny strój. Tak, ja tutaj z nią trochę pograłam, byłyśmy na festiwalu zimy, tam wiecie, na tej górze Komorebi. Ogólnie troszeczkę tutaj się podziało, tam chodziłam z nią, poznawałam simów, żeby wiecie, tak tylko nie grać sztywno i wiecie, tylko aby przejść, tylko tam troszkę starałam się, żeby miała wspomnień z tych studiów. Tak, jesteśmy, tak, tak. Judith w sumie też mogłaby zostać naszą, wiecie, dobrą kumpelą, bo czemu nie? Tak po rodzinie to w sumie spoko. Dziewczyny tutaj są w podobnym wieku, więc fajnie, żeby się właśnie bardziej zakumplowały. Właśnie Lachlyn też z Jordim ma dobre kontakty. W ogóle on do niej cały czas dzwoni i wiecie, i tak ze sobą jakąś tam mają relację. Tylko Jonathan, chociaż też w sumie nawet spoko mamy relację. No, także tutaj nasze życie towarzyskie jak najbardziej się rozwija. Ogólnie nasza Lachlyn odblokowała style życia i mamy towarzyską simkę, no bo faktycznie no jest towarzyska nasza dziewczyna tutaj. Aby zyskać lub otrzymać ten styl życia, sim powinien mieć co najmniej 4 przyjaciół, to my chyba tylu mamy.
No i też mamy szczęśliwą singielkę w toku. No, różne korzyści, gdy sim jest singlem i tak dalej, no ale ja bym chciała jednak, żeby ona już tym singlem niedługo nie była. Jednakże tutaj na studiach nie znalazłam żadnego osobnika <laughs> za bardzo, który by tu naszą Lachlyn zainteresował. Ona sobie teraz odrabia lekcje na jutro, później pójdzie się wykąpać. Na razie póki dobrze się czuje, w miarę tutaj ogarnięte, ma zabawę i tak dalej, to niech sobie tę lekcję dziewczyna odrabia, mimo że troszkę, troszkę, troszkę śmierdzi, troszkę, troszkę. Ulepimy dziś bałwana. <laughs> Tak, ona w przerwach między zajęciami lepi bałwana, robi tutaj, słuchajcie, <laughs> aniołki na śniegu, urządza bitwę na śnieżki, właśnie z Amelią miała urządzić, ale jej tu nigdzie nie było. Ale jest, ale Amelia, nie mogę na ciebie Amelia, Emilia, Emilia. <laughs> Zmienimy ci ten strój na zimowy, jakikolwiek masz. I co ja bym chciała? A, bym chciała właśnie wręczyć jej prezent. I wręczymy jej na przykład, nie wiem, taki projekt <laughs> szkolny, ponieważ dzisiaj mamy zimową fiestę, no ale niestety nie możemy jechać do domu, bo są dzisiaj normalnie zajęcia, nie ma tutaj, słuchajcie, wolnego na studiach. O, ona lubi śmieci, <laughs> więc niestety musimy tutaj zostać, także tak, tutaj z Emilią się porzucamy śnieżkami, a później wręczymy jej prezent. Tak, żeby, wiecie, chociaż jakieś te tradycje się spełniły. Tutaj zauważyłam, że jest mała niezgodność, jeżeli chodzi o zrealizowanie tej aspiracji, ponieważ musimy podjąć karierę artysty scenicznego, gdzie mamy być tak naprawdę detektywem. Więc myślę, że po powrocie już do Del Sol Valley, nie? Do tej normalnej rozgrywki podejmiemy karierę artysty scenicznego na początek, popracujemy tam dzień, dwa, no i rzucimy tę pracę, żeby zostać właśnie detektywem. Jeżeli chodzi o te aspiracje, to posiadać mikrofon, no to nam się zaliczyło, ale jeszcze już pokażę Wam, jakie ma nasza Lachlyn umiejętności. Więc mamy logikę, mamy charyzmę, mamy analizę i dyskusję, ale mamy też umiejętności komediowe na trzecim, więc to w sumie jest nam potrzebne. Więc tutaj już powoli, powoli <laughs> zaczynamy się wdrożać w temat i realizować te zasady, które mamy w tej generacji. <laughs> Conor nam umarł. No nie, znowu, na tych studiach to cały czas i w sumie straciliśmy dwóch rodziców przez czas studiów. No nie. Ale że on był seniorem, że to tak szybko minęło. To i Simona pewnie niedługo nam zejdzie z tego świata, bo już też jest seniorką.
Kurde, szkoda. <laughs> Naprawdę szkoda. O, patrzcie, kto nas odwiedził. Papcio Mróz. Nawet w akademiku, widzicie? <laughs> Nawet w akademiku jest Papcio Mróz. Także my tutaj sobie, słuchajcie, jemy. I może pogadamy z tym Papciem Mrozem, a co tam? Może on nas pocieszy? Może ma dla nas prezent?
Sul Sul.
Poproś o prezent, tak. Poproś go o prezent, a co? W końcu po coś tu przyszedł. <laughs> Więc niech da nam prezent chociaż jakiś. Da nam? O, zobaczcie.
Benchwe Kabaya?
Masz dla mnie prezent? Dawaj mi prezent. Please, proszę prezent. Prezent. O, dobra, zobaczymy, co nam da.
Grosh.
Co? No pochwal się, co dostałaś. O ja, Lachlyn dostała od Papcia Mroza nowiutki prezent i tak to wielki, że musiał trafić do... Zestaw do karaoke. Wow! No to na... Wow! No to fajnie. Naprawdę wielki <laughs> zestaw do karaoke. Będziemy śpiewać, słuchajcie. Dobra, wiecie co? Skończyliśmy prezentację, więc myślę, że możemy ją już iść wygłosić, żeby mieć to z głowy. I od razu po tej prezentacji pójdziemy sobie na zajęcia. Także tutaj będziemy już to mieli. W ogóle jest już dzisiaj czwartek, więc słuchajcie, lada dzień będziemy kończyć te studia. Chociaż, <laughs> no Lachlyn jest smutna, a przynajmniej jeszcze jest weekend i myślę, że w ten weekend sobie coś tam porobimy. Może pójdziemy na mecz albo coś. No nie jesteśmy w drużynie sportowej, ale raczej to nie jest jakieś Lachlyn przeznaczenie, jeżeli chodzi o sport. Chociaż będzie musiała troszeczkę pobiegać, trochę, a w ogóle ona poszła do innego tego, do innego budynku. Wow. W ogóle jak ładnie ten Britechester wygląda zimą, tak to wszystko jest fajny klimacik. Więc trochę przy weekendzie tutaj więcej się do Was podzywam. Może właśnie pojedziemy na jakąś imprezę z dziewczynami, to pokażę Wam też wszystkie te koleżaneczki nasze z bliska. Może weźmiemy Judith, może weźmiemy Leni i trochę gdzieś wyskoczymy na jakąś imprezę. Dobra, wyszliśmy z zajęć i ona jest głodna. Może pójdziemy sobie tutaj do naszego klubu studenckiego, tam macie, wiecie, wyżerkę za darmo zawsze. I może właśnie weźmiemy sobie Izumi i weźmiemy też sobie właśnie Emilię i pójdziemy sobie po prostu coś zjeść. Ta Kaori też jest fajną <laughs> simeczką, też może byśmy się z nią później zapoznali. Zad, w coś ty się ubrał. Chyba jesteś już dorosłym simem. Ja zmieniłam długość życia na długą, <laughs> długość życia na długą, ponieważ naszej Lachlyn nawet już zostało tylko 7 dni do dorosłej, a ja nie chcę, żeby ona tak szybko dorosła była już, w sensie dorosła, dorosła, nie młoda dorosła, więc zmieniłam póki co życie na długie i właśnie nie żałuję, że na studiach po prostu nie zatrzymałam starzenia się simów, to trochę to by może było nawet w miarę Dobry pomysł, ale no nie zrobiłam tego, więc już tak jakby trochę jednak za późno. No dobra, wzięłam dziewczyny, jesteśmy tutaj. To jest nasza Izumi, tylko no nie ma, nie ubierałam, nie wybierałam dziewczynom strojów zimowych, to takie się im same ogarnęły, no ale to nic. Dobra, może byśmy coś zjadły, ale na razie patrzę, że nie ma tutaj nikogo, więc poczekamy chwilę, pewnie zaraz ktoś przyjdzie. Ale zanim ktoś przyjdzie, to tutaj jest mikrofon, więc byśmy tutaj poopowiadały dowcipy, bo w sumie to jest nam potrzebne w tej generacji. W tej generacji będziemy opowiadać dowcipy i będziemy detektywem. Ja zresztą jestem ciekawa bardzo tego detektywa, bo ja nie pamiętam, czy ja w ogóle kiedykolwiek robiłam tę pracę, tę profesję, więc fajnie będzie sobie to ogarnąć. Dobra, możemy zamówić tosty z serem, ryby z frytkami i hamburger. Może rybę z frytkami byśmy sobie zjadły. Tutaj ta Anna. Tak, Anna chodzi w ciąży i jest goła. I ona cały czas tak tu chodzi, jest w ciąży i jest goła i ma uszy skrzata. Czy jesteś kosmitką? Tak, Anna chyba jest kosmitką. No to nieźle. I jest w ciąży <laughs> też przy okazji. No dobra, poopowiadaj sobie troszeczkę tych dowcipów, poopowiadaj, poopowiadaj i o, patrzcie, tutaj się przebrała już Izumi nasza i tak wygląda. Jest bardzo ładną simką w ogóle, a jest z gry, wiecie? Jest z gry, a jest bardzo ładną simką. Ja ją troszeczkę przerobiłam i tak się prezentuje. Więc to będzie nasza paczka. Może założymy w ogóle jakiś klub potem, jak już będziemy w domu. Właśnie, żeby tutaj z dziewczynami, wiecie, się spotykać.
Ule Nagalma. Beam Shori.
A co tam? A co tam?
Jeffina Thivana.
No i dobra, pospędzamy sobie trochę czasu tutaj z dziewczynami i wrócimy do akademika, bo tutaj ona się robi śpiąca, ale też musimy na jutro te lekcje odrobić chyba tak, za 16 godzin tutaj, za 21 godzin tutaj. Ona też skończyła już pracę semestralną pisać, ale musiałaby jeszcze trochę zredagować, poprawić i dopiero wysłać, więc też tutaj już to myślę, że skończymy na dniach. W sumie jutro jest piątek, to może jutro to skończymy i oddamy. No ale teraz myślę, że trzeba wrócić do domu i odrobić lekcje. Tutaj w pokoju pojawiają się takie laleczki. Już jedną taką podkradłam, więc tą też sobie wezmę. <laughs> Na pamiątkę ze studiów. Nie wiem, skąd ten przenośny koleżka się bierze i w ogóle to też mogę sobie wziąć, w sumie nie wiem. Tu kryształ, no to kryształ może już zostawimy, ale ci przenośni koleżcy są śmieszni i myślę, że wezmę jako pamiątka ze studiów. Tak samo mamy też tego Yamachana, bo byliśmy na festiwalu, więc to też sobie wzięłam jako pamiątkę. No a to mamy też pamiątkę od Conora właśnie, który przecież był z Simoną na Salvadoradzie i przywieźli taką laleczkę właśnie naszej Lachlyn, więc to też jest nasza pamiątka, więc fajnie, ja lubię zbierać takie rzeczy pamiątkowe w ogóle. O, i tu jest jeszcze jakiś koleżka.
Dobra, nie będziemy wszystkich zabierać, żeby nie było. No i ten, i właśnie jakieś zdjęcia bym chciała, to musimy się wybrać do Conora i od niego podkraść te zdjęcia. Jakoś to muszę to ogarnąć, bo bym chciała, żeby właśnie ona miała chociaż z statusiem jakieś foty czy coś. Patrzcie, śnieg już troszeczkę stopniał i ogólnie to mamy dzisiaj Sylwester, więc w sumie śmiesznie, tutaj w ogóle jakaś dyskusja będzie. A śmiesznie, bo w sumie moglibyśmy się wybrać na jakąś imprezę właśnie z dziewczynami i uznać to za imprezę sylwestrową. I też tak sobie pomyślałam, że w sumie no dzisiaj odbierzemy ten dyplom w tym odcinku, ale jednak chyba te mieszkanie, ten domek naszej Lachlyn pokażę wam w kolejnym odcinku, żeby wiecie, był taki jakiś wątek ciekawy, który będzie was ciekawił i przyjdziecie na kolejny odcinek, więc myślę, że tutaj, wiecie, i tak troszeczkę dużo się tutaj dzisiaj wydarzyło. Także no, jeszcze ten dyplom odbierzemy i będzie super. Ale teraz chciałabym, żeby Lachlyn coś zjadła, ale tutaj oczywiście nie ma śniadanka jeszcze, więc po prostu pójdziemy do budki, która jeszcze jest, a nie jest. Zamów jedzenie na miejscu i weźmy sobie bułeczkę cynamonową. A ja idę, poszukam jakiegoś fajnego tutaj, słuchajcie, pomieszczenia budynku klubu, właśnie żebyśmy mogli sobie gdzieś pójść. Postawię go tutaj. O nie, czemu poszła sobie pani stamtąd? Gdzie tutaj pani teraz? Tutaj będzie, tak? No tak, musimy też oby wyczyść, złóż ofiarę, prosząc o akademicki sukces. Myślę, że <laughs> bułeczka. Dobra, spróbujmy to zrobić. Ale zamówmy też sobie żarło, bo jesteśmy głodni bardzo, więc wypadałoby by coś zjeść. To może czekoladowego croissanta, a potem sobie tutaj usiądź i posłuchaj, o czym oni tutaj dyskutują. <laughs> Nie wiem, skąd ona wytrzasnęła tego drina, no ale jest po 12, także sobie niech wypije <laughs> dziewczyna. A ja postawiłam już bar, troszeczkę zmieniony, ten tutaj właśnie studencki. No i dzisiaj po prostu polecimy na imprezę, słuchajcie. Trochę poimprezujemy z dziewczynami, żeby w poniedziałek odebrać, o, dyplom. No, <laughs> także tak. Patrzcie, kto jest maskotką. <laughs> Nasza Izumi jest smokiem Darkiem. <laughs> Smok Darek, okej. Także, no, bo dzisiaj, jak wiecie, jest ten mecz, więc tutaj każdy jest poprzebierany, porobiony.
Zawang.
O, patrzcie, jak fajnie. Będzie właśnie ze studiów pamiątka. Zrobimy sobie zdjęcie z maskotką właśnie. <laughs> No i dobra, i super. Pokaż, czy w ogóle jakieś tutaj te zdjęcia będą się nadawały. 11, dobra. To będzie fajna pamiątka na pewno. Właśnie ze studiów, słuchajcie. Opryskaj cuchnącym sprayem. Nie, no przebij jej piątkę, bo to nasza ziomalka jest. O, a tam jest ten Homar Hubert. <laughs> Ale też przybijemy z nim piątkę. I fajnie było, chociaż to jest nasz chyba, nasz ten przeciwnik, nie? Bo Homer Hubert jest z Instytutu tego Foxbury, więc trochę nasz tutaj jest przeciwnik, co nie? Ale w sumie fajnie by było zrobić sobie z nim zdjęcie. O, tu jest w ogóle beczka. Wymień beczkę, weź kubek z sokiem. Słuchajcie, jest impreza, jest sobota, jest impreza na kampusie. <laughs> Dobra, gramy w Sokponga, słuchajcie, z maskotkami i z tym, i z jakimiś tutaj człowieczkami, więc sobie tutaj pogramy trochę. A co ci się stało? Rozczarowujący napój. Smakosze lubią tylko naprawdę inspirujące napoje. A no tak, bo my jesteśmy smakoszem, ja zapomniałam. No dobra, zdobyliśmy w ogóle troszeczkę odczuć między do takich jakichś ludzi. No ale w sumie już jest 18:24, więc wypadałoby chyba tutaj się powoli szykować już na imprezę i się zbierać i pójść z dziewczynami właśnie, więc zaraz będziemy się zbierać. Dobra, jesteśmy z dziewczynami, słuchajcie, patrzcie, wszystkie wystrojone, tylko właśnie dziewczynom nie dawałam tych stroi, więc one mają takie, wiecie, jakieś losowe. Ale tutaj mamy, słuchajcie, Leni, czyli naszą malutką Leni, która przed chwilą była malutka, a już jest nastolatką i jest bardzo ładną simką. No i mamy też Judith, którą postanowiłam, że no weźmiemy ze sobą, bo czemu by nie. No dobra, więc słuchajcie, to jest nasze miejsce, którym dzisiaj się bawimy. Żałuję, że od razu tego nie postawiłam tutaj, bo no tu jest w ogóle dużo fajniej, nie? Mamy bar, słuchajcie, mamy bar. Mamy na dole tutaj, proszę bardzo, parkiet, mamy piłkarzyki, mamy kolejny bar. Tutaj tak to jest fajnie porobione. Mam nadzieję, że przyjdzie tutaj ktoś. Zatrudnię DJ-a gwiazdę. Dobra, niech tu przyjdzie ktoś. I na górze mamy co? I na górze mamy z tego Simponga, znowu Simponga, Sokponga i mamy piłkarzyki. I to jest takie wszystko w takim fajnym klimacie zachowane. No i naprawdę mega zrobione. Tutaj mamy duży telewizor. Także słuchajcie, dzisiaj może na początek zamówimy sobie drineczki, chociaż Judith, znaczy Leni nie powinna, <laughs> ale no, zamówimy dla grupy. O, mamy taniej nawet. A może zamówmy sobie plazmową Mary. A nie, drogo, 105, dobra, to zamówmy to. <laughs> Zamówmy to dla grupy. Słuchajcie, tutaj nasza Lachlyn też jest ładnie ubrana. Proszę bardzo, jaka piękna dziunia. Więc zamówmy sobie po drinku, wypijemy sobie po drinku na sam początek. No bar jest mega, podoba mi się. A później pójdziemy oczywiście potańczyć. Tutaj już zatrudniłam pana DJ-a i będziemy sobie tańczyć. Tutaj pogramy też w piłkarzyki. No jakoś fajnie trzeba spędzić. W sumie to jest też ostatni weekend naszej Lachlyn na studiach tutaj, więc niech dziewczyna sobie, wiecie, Się wybawi, się pobawi. A co tam? A co tam? Tutaj wszystkie dziewczyny, patrzcie. Właśnie zrobimy chyba taką grupę sobie, wiecie, tutaj w tych grupach, tych. I sobie takie dziewczyny wszystkie nasze zaprosimy do tej grupy. Patrzcie, Lachlyn, a Lachlyn jest... Leni jest już młodą dorosłą. O ja, ona już jest młodą dorosłą. No okej, ja myślałam, że ona jest nastolatką. Ona jest już młodą dorosłą, więc w sumie także dobrze. <laughs> Tylko że ona jest, wiadomo, młodsza od nas, nie? Także słuchajcie, tutaj nadrineczka, nadrineczka. Zrobię może dziewczynom takie jakieś pamiątkowe zdjęcie, słuchajcie, o. Cyk, super, superancko. Także wypijmy, wypijmy po drineczku i chodźmy sobie tutaj, o, już jest muza, więc myślę, że potańczymy taniec grupowy i raz, i dwa. Dobra. No, moi drodzy, to się nazywa impreza. Proszę bardzo. <laughs> Sylwester, słuchajcie, jej! <laughs> Tany, tany! O, aż Emilia nam się ubrudziła. Znaczy, Emilia, dobrze mówię. Dziewczyna też się chce siku. No dobra, potańczmy sobie. Na razie dam im, żeby ona sama tańczyła, bo dziewczyny chcą siku, więc niech idą tam się poogarniać. No nie, poszły wszystkie. No najlepiej. <laughs> Pojedynek taneczny. Z kim będziemy się pojedynkować? Nie, no może nie będziemy się pojedynkować. No ale weź, popisuj się tańce, śpiewaj razem, tańcz razem. Weźmiemy to, żeby dziewczyny potańczyły. Co ty robisz? Tańcz. No to tańcz, na co czekasz? Słuchaj, na co czekasz? Zaraz 24.
Dobra, słuchajcie, już jest po 12.
O, musimy iść na górę odliczania oglądać.
No ledwo.
Bo się załapałyśmy na to odliczanie i nam się chyba... A nie, zatrybiło nam się, no to super. Okej, a tutaj co mamy? Rozmawiaj, rozmawiaj. Gdzie w ogóle są dziewczyny? Gdzie one się podziały? Tu na górze gdzieś? Czy nas zostawiły? Ej. Czy nas zostawiły one? Patrzcie, nie ma żadnej z dziewczyn. Tutaj jesteśmy same chyba. A patrzcie, to jest stoi szkieletor. Ale jaja. Obejrzyj. <laughs> Śmiesznie. No już jest 12:30, ale w sumie ja dopiero ja bym jeszcze tutaj potańczyła, a patrzcie, że nie mamy z kim. Czy jej taniec się za... Zrób postanowienie, a no właśnie. Jak to się wybierało, to postanowienie? A, na swojego sima i zrób postanowienie. Więcej... Zrób postanowienie, no. Ukończ etap aspiracji, zdobądź drugą połówkę, awansuj. Może weźmiemy z tą umiejętnością. Schudnij. No, zrobimy z tą umiejętnością, co nie? Dobra. No dobra, słuchajcie, będziemy chyba wracać do domów. Tak. A nie, jest Izumi, patrzcie, jest jeszcze ona. Rozmawiaj o marzeniach. No, patrzcie, jak już mamy z nią dobry kontakt w ogóle. Czyli jest, tylko ona chyba tak jakby przyszła z powrotem oddzielnie? Nie wiem. Ups. <laughs> O nie, dlaczego? I mamy status pod nadzorem. Średnia na koniec semestru 2. Średnia 3. Semestr się skończył.
Czy chcesz zapisać się na kolejny semestr? Nie. Pod nadzorem napisz się. Punkty za kurs 11 z 12? Co? O nie! Nie zaliczyli nam tego kursu. O frajerzy. <laughs> Dobra, wiecie co? Wiecie, jak to zrobimy? Ten jeden kurs nam został. Więc po prostu zrobimy go, bo bez sensu siedzieć tutaj kolejny tydzień, żeby skończyć jeden kurs. Więc ja myślę, że my pojedziemy do domu, wiecie, już zamieszkamy w tym Del Sol Valley i tak dalej. Zapiszemy się na ten jeden kurs. Tylko że będziemy mieszkać właśnie poza kampusem. No. I skończymy ten jeden kurs już, wiecie, w trakcie rozgrywki normalnej i wtedy skończymy, wiecie, to psychologię i wtedy podejmiemy właśnie pracę jako detektyw. A teraz, zanim skończymy ten kurs, będziemy pracować jako komik, jakby sobie tak dorabiać, żeby właśnie też nam się ta aspiracja zaliczyła. Więc zrobimy to w ten sposób, słuchajcie. Okej. Zrobimy to w ten sposób, bo dostaliśmy nadzór i musimy po prostu się tutaj skupić. To tutaj będzie łatwo, bo trzeba tylko odrabiać lekcje i się uczyć mocno. Pakowanie i wyprowadzka, wiem. Także Także <laughs> niestety Lachlyn, no nie udało ci się tak super. Wcześniejszy kurs miała skończony naprawdę fajnie, bo tam szóstki, na czwórkę nawet skończyła, a teraz słuchajcie, jesteśmy pod nadzorem, więc no cóż. Ten jeden kurs po prostu sobie dokończymy na odcinkach i tak to będzie. <laughs> Dobra, także słuchajcie, niestety nie kończy się to happy endem nasze studiowanie. No cóż, życie bywa. Oblaliśmy jeden przedmiot. Trudno, nie musi być wszystko takie łatwe i piękne, także tutaj będziemy to kończyć, te granice pamięci, słuchajcie. No ja teraz kończę ten odcinek i dziękuję i mam nadzieję, że nie trwał milion lat, bo nagrywałam go 2 godziny, <laughs> więc będę musiała to wyciąć, powycinać pewnie różne rzeczy. No ale dobra, dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!